Edison dostarczył światło. Jobs odmienił cyfrowy świat. B Y D wprowadziło motoryzację w nową erę. Dzięki finansowaniu B Y D Total Lease technologie przyszłości są w Twoim zasięgu. Superhybrydy B Y D dostępne są już od tysiąca czterystu sześćdziesięciu złotych netto miesięcznie z serwisem i pakietem ubezpieczeń w racie. Bez obowiązku wykupu na koniec umowy. Szczegóły na B Y D kropka com i u autoryzowanych dealerów.
Weźmy na kanapki jeszcze jakieś wędliny.
Jakieś wędliny?
Paskalosztyk.
W Sokołowie wędzimy jak dawniej. Na prawdziwym drewnie. Spróbujcie tradycyjnej szynki jak u dziadka. Taka tylko od Sokołowa.
To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dwa różne światy.
Mam zablokowaną kartę. Nie mam dokąd iść.
Nieoczekiwane spotkanie.
Kupujesz hotele w miastach, które odwiedzasz?
Zaskakująca miłość.
Zgubiłam naszyjnik. Muszę go znaleźć.
W serialu Kiedy ktoś kocha bardziej.
Wyjdziesz za mnie? Nigdy ci nie wybaczę tego, co zrobiłeś. To koniec.
Player. Oglądaj bez reklam za dwadzieścia pięć złotych przez trzydzieści dni.
Cześć! Przyniosłem coś dobrego na zatoki. Wystarczy jedna saszetka? Nie po oczach. Gorąca woda? O, jak miło! I gotowe! Renopuren zawiera aż sześć wyciągów roślinnych, witaminę C oraz cynk. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok i korzystnie wpływa na komfort oddychania. Co więcej, Renopuren Zatoki Hot doskonale rozgrzewa. No to na zdrowie! Renopuren dla zdrowych zatok.
W Plusie nie musisz czekać do końca umowy, żeby obniżyć rachunki i oszczędzać. Odwiedź nasze punkty sprzedaży i przekonaj się sam. Zapraszamy. Plus.
Opłaca się świętować każdego dnia. Od poniedziałku w Lidlu. Stacja parowa Braun aż pięćdziesiąt złotych taniej. Z kuponem Lidl Plus. Parownica do ubrań Silvercrest już za sześćdziesiąt dziewięć złotych. A akumulatorowy odkurzacz pionowy jedynie za dwieście czterdzieści dziewięć złotych.
Lidl, to się opłaca.
Skąd się biorą parówki?
Chyba rosną na drzewach.
A ja myślę, że przylatują z kosmosu.
Cześć, jestem Sokolik, a najlepsze parówki biorą się z Sokołowa. Mają dużo mięsa i mało tłuszczu, dlatego są najlepsze dla dzieci.
Dzieci to lubią!
Kłopoty z wagą to tylko wierzchołek góry lodowej. Niewłaściwa dieta, stres, życie w biegu powodują wahania cukru, objawiające się nadmiernym zmęczeniem. Do tego niekorzystnie wpływają na cholesterol. Dlatego polecam Multisulin. Multisulin wspiera stabilizację prawidłowego poziomu cukru, ułatwia utrzymanie właściwego poziomu cholesterolu i sprzyja redukcji masy ciała. Multisulin to wsparcie dla smukłej sylwetki, pełni energii i utrzymania prawidłowych wyników badań.
Multisulin. Więcej niż smukła sylwetka.
Jesteś niezgodna. Jeśli tamci się dowiedzą, zabiją mnie. Nie pozwolę na to.
Niezgodna. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Gdy zabłyśnie samotna gwiazdka, to znak, że ktoś na nas czeka.
Choć nie zawsze będzie łatwo, razem damy radę pokonać każdą przeszkodę.
A gdy świat ogarnie mrok, światełka nadziei wskażą nam drogę do kogoś, kto nas potrzebuje.
Bo nikt nie może zostać sam. A każdy wdzięczny uśmiech sprawi, że świat stanie się lepszy.
Podaruj komuś misia.
Samotna gwiazdka to znak, że ktoś na nas czeka. Razem na pewno dotrzemy do celu, a każdy wdzięczny uśmiech sprawi, że świat stanie się lepszy. Podaruj komuś misia.
Bajkowe misie czekają na Was w drogeriach Rossmann. Wesołych świąt!
Najlepszy prezent? Mruczenie i merdający ogon. Bez wychodzenia z domu.
Jak wymarzone prezenty, to Allegro. Wybieraj spośród tysięcy produktów w kategorii supermarket w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Tu zaczyna się podróż, która łączy Polskę ze światem. Miliony pasażerów, tysiące podróży, setki kierunków. Eksperci, którzy stawiają Polskę w czołówce lotnictwa. Tu powstają nowe miejsca pracy i perspektywy rozwoju. To infrastruktura, która napędza gospodarkę. Jesteśmy tam, gdzie inwestycje nabierają rozpędu. Polskie porty lotnicze. Jesteśmy wpisani w rozwój Polski.
Nasza najszybsza suszarka Philips osiem tysięcy suszy włosy w mniej niż trzy minuty. Przełomowa technologia jonów wodnych wiąże wodę głęboko w strukturze włosa. Suszarka Philips osiem tysięcy. Philips.
Dwa różne światy.
Mam zablokowaną kartę. Nie mam dokąd iść.
Nieoczekiwane spotkanie.
Kupujesz hotele w miastach, które odwiedzasz?
Zaskakująca miłość.
Zgubiłam naszyjnik. Muszę go znaleźć.
W serialu Kiedy ktoś kocha bardziej.
Wyjdziesz za mnie? Nigdy ci nie wybaczę tego, co zrobiłeś. To koniec.
Player. Oglądaj bez reklam za dwadzieścia pięć złotych przez trzydzieści dni.
Cześć! Przyniosłem coś dobrego na zatoki. Wystarczy jedna saszetka, nie po oczach. Gorąca woda, o jak miło. I gotowe! Renopuren zawiera aż sześć wyciągów roślinnych, witaminę C oraz cynk. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok i korzystnie wpływa na komfort oddychania. Co więcej, Renopuren Zatoki Hot doskonale rozgrzewa. No to na zdrowie! Renopuren dla zdrowych zatok.
Hej, IKEA, a co na wyjątkowe okazje?
Wyjątkowi goście. Życie stać na wiele, ale ciebie też. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Podgrzewamy świąteczną atmosferę dzięki fantastycznym ofertom z Jysk. Dodatkowe dwadzieścia procent rabatu na zakup dowolnej kołdry wraz z poduszką. Oferta dotyczy również produktów w promocji. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Będziecie musieli zbudować zamek.
Czapki z głów.
Lego Masters Kierunek Polska. Nowy sezon. Jutro o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
To jest prezent, co? Wow.
Gdy na to patrzę, słyszę, jak się śmieją.
<laughs> Uwielbiam tę chwilę. Hej! Podoba ci się? Moja C W fotoksiążka.
W Smyku magia świąt sprawia, że marzenia stają się prezentami. Bez względu na wiek. Smyk. Dla wszystkich na święta w supercenach.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków do włosów z serii Be Eco Mila Professional.
Sponsorem programu jest Elever, producent kosmetyków do makijażu i pielęgnacji Elever Cosmetics.
Miłego oglądania programu życzy sponsor. Właściciel kliniki stomatologicznej i implantologicznej Nawrocki Klinik.
Ponad dziesięć miesięcy temu poznaliśmy osiem niezwykłych kobiet, które dzięki swojej energii i determinacji